W dzisiejszych czasach, gdy świat wydaje się coraz bardziej niepewny, a nasze serca często wypełnia lęk o przyszłość, pragniemy zwrócić się ku źródłu prawdziwej nadziei, do Jezusa Chrystusa i Jego Najświętszej Matki Maryi. Jak mówi nam Pismo Święte w liście do Rzymian godzina 15:13, niech Bóg nadziei napełni was wszelką radością i pokojem w wierze, abyście byli bogaci w nadzieję mocą Ducha Świętego. Te słowa przypominają nam, że nadzieja nie jest jedynie ludzkim uczuciem, ale darem od Boga, który przemienia nasze życie. Księga Przysłów 3, 5-6 uczy nas również: zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na własnym rozumie. We wszystkich drogach Twoich pamiętaj o Nim, a On wyprostuje Twoje ścieżki. Ta prawda stanie się przewodnikiem naszej dzisiejszej refleksji, bowiem prawdziwa nadzieja rodzi się z zaufania Bogu, nawet gdy okoliczności wydają się beznadziejne. Witajcie, drodzy przyjaciele, w kanale Świątynia Światła. Dzisiaj pragniemy razem zagłębić się w tajemnicę nadziei, która płynie z serca Jezusa i Maryi. W świecie pełnym niepokojów i wyzwań często zapominamy, że mamy dostęp do niewyczerpanego źródła pokoju i nadziei. Każdy z nas nosi w sercu marzenia, pragnienia i obawy dotyczące przyszłości. Czasami te obawy stają się tak przytłaczające, że tracimy z oczu prawdę o tym, jak bardzo jesteśmy kochani przez Boga. Ale dziś chcemy przypomnieć sobie, że Jezus przyszedł na świat właśnie po to, aby dać nam nadzieję, która przewyższa wszelkie ludzkie rozumienie. Jak pięknie wyraża to Ewangelia Jana godzina 14:27, pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak daje świat, ja wam daję. Kiedy przyglądamy się życiu Jezusa, widzimy, że zawsze był On źródłem nadziei dla tych, którzy Go spotykali. Przypominając słowa z Księgi Przysłów 3, 5-6, które będą nas dzisiaj prowadzić, zauważamy, że Jezus zawsze zachęcał ludzi do pokładania zaufania w Bogu, nawet w najtrudniejszych chwilach. Gdy spotkał ślepego od urodzenia, nie skupił się na przyczynach jego cierpienia, ale na chwale Bożej, która miała się objawić. Gdy stanął przed grobem Łazarza, nie poddał się rozpaczy, ale proklamował: ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Te słowa niosą w sobie moc, która może przemienić nasze najbardziej beznadziejne sytuacje. Pamiętajmy, że ten sam Jezus, który wskrzesił Łazarza z martwych, jest obecny w naszym życiu i pragnie wlać w nasze serca nadzieję, która nie zawodzi. Maria, matka Jezusa, jest dla nas przykładem człowieka, który w pełni zaufał Bożemu planowi, nawet gdy nie rozumiał wszystkich jego aspektów. Gdy anioł Gabriel zwiastował jej, że stanie się matką Syna Bożego, Maria nie wiedziała, jak to się stanie, ale odpowiedziała: niech mi się stanie według słowa Twego. Kropka. Te słowa to manifest absolutnego zaufania, który odzwierciedla prawdę z Księgi Przysłów. Zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Maria nie próbowała zrozumieć wszystkiego własnym umysłem, ale otworzyła swoje serce na Boży plan.
Jej życie pokazuje nam, że prawdziwa nadzieja rodzi się nie z naszej zdolności do kontrolowania przyszłości, ale z głębokiego zaufania temu, który trzyma naszą przyszłość w swoich rękach. Maria stała pod krzyżem, gdy wszystko wydawało się stracone, ale nie straciła nadziei, bo wiedziała, że Bóg ma plan, który przewyższa ludzkie rozumienie. Często w naszym życiu przychodzą momenty, gdy pytamy siebie, gdzie jest Bóg w moim bólu? Gdzie jest Bóg w moich trudnościach finansowych, w problemach zdrowotnych, w rozpadającym się małżeństwie, w buntu moich dzieci? To naturalne pytania, które zadają sobie wszyscy wierzący. Ale odpowiedź na te pytania znajdujemy właśnie w przykładzie Jezusa i Maryi. Jezus nie obiecywał nam życia bez cierpienia, przeciwnie, mówił, w świecie będziecie mieli utrapienie. Ale dodał coś bardzo ważnego, ale odważcie się. Ja zwyciężyłem świat. Ta nadzieja nie jest oparta na tym, że problemy znikną, ale na tym, że Bóg jest z nami w każdej sytuacji i może wszystko obrócić ku dobru dla tych, którzy Go miłują. Pamiętając słowa z Księgi Przysłów, we wszystkich drogach Twoich pamiętaj o Nim, a On wyprostuje Twoje ścieżki, rozumiemy, że Bóg może wyprostować nawet najbardziej pokręcone sytuacje naszego życia. Modlitwa do Jezusa i Maryi o nadzieję to nie jest prośba o magiczne rozwiązanie wszystkich problemów. To jest prośba o łaskę widzenia naszej sytuacji oczami wiary, o siłę do wytrwania w trudnościach i o mądrość do rozpoznania Bożej obecności w naszym życiu. Gdy modlimy się o nadzieję, prosimy o to, aby nasze serce było na tyle otwarte, żeby dostrzec wszystkie błogosławieństwa, które nas otaczają, nawet w środku burzy. Czasami te błogosławieństwa są bardzo subtelne. Uśmiech dziecka, życzliwe słowo przyjaciela, wschód słońca po długiej nocy. Ale dla oczu wiary każde z tych doświadczeń jest przypomnieniem o tym, że Bóg nas kocha i że nasze życie ma sens i cel. Kiedy chodzimy po wodzie naszych codziennych trosk i niepokojów, możemy czasami czuć się jak Piotr, który zaczął tonąć, gdy odwrócił wzrok od Jezusa. Ale piękno tej opowieści leży w tym, że nawet gdy Piotr zaczął tonąć, Jezus natychmiast wyciągnął rękę, aby go ocalić. To jest obraz naszego życia duchowego. Czasami nasza wiara słabnie, nasze zaufanie chwieje się, ale Jezus zawsze jest gotowy wyciągnąć do nas rękę. Maria, która była obecna w tym momencie życia apostołów, uczy nas, jak wytrwać w wierze nawet wtedy, gdy nie widzimy jeszcze pełni Bożego planu. Jej słowa, zróbcie wszystko, co wam powie, to wskazówka dla nas wszystkich. Nawet gdy nie rozumiemy, co Bóg od nas chce, możemy zaufać Jego słowu i być posłuszni Jego woli. Teraz, gdy jesteśmy już w połowie naszej wspólnej refleksji, chciałbym zadać pytanie, które może dotyka Twojego serca. Czy w tym momencie Twojego życia czujesz się przytłoczony przez okoliczności, które wydają się większe od Twoich możliwości? A może zastanawiasz się, czy Bóg rzeczywiście słyszy Twoje modlitwy, szczególnie te, które odmawiasz już od tak dawna bez widocznych rezultatów? To są pytania, które zadaje sobie każdy z nas i nie ma w tym nic złego.
Właśnie po to jesteśmy tutaj, aby razem szukać odpowiedzi w słowach Jezusa i w przykładzie Maryi. Odpowiedź na pierwsze pytanie znajdujemy w słowach Jezusa z Ewangelii Mateusza, godzina 11:28. Pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam odpoczynek. Jezus nie mówi, że zabierze nasze problemy, ale obiecuje nam odpoczynek, pokój serca, który przewyższa nasze okoliczności. Co do drugiego pytania o to, czy Bóg słyszy nasze modlitwy, przypomnijmy sobie historię Marty i Marii z Betanii, gdy ich brat Łazarz zachorował. Posłały wiadomość do Jezusa, ale On nie przyszedł od razu. Czy to oznaczało, że nie słyszał ich prośby lub że jej nie usłyszał? Absolutnie nie. Jezus słyszał wszystko, ale miał plan, który był większy niż natychmiastowe uzdrowienie. Miał zamiar pokazać chwałę Bożą przez wskrzeszenie Łazarza. Czasami opóźniona odpowiedź na modlitwę jest w rzeczywistości przygotowaniem do większego cudu. Jak mówi nam Księga Przysłów 3:6, we wszystkich drogach Twoich pamiętaj o Nim, a On wyprostuje Twoje ścieżki. Bóg widzi całą drogę, podczas gdy my widzimy tylko jeden krok na raz. A czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre próby w życiu wydają się ciągnąć się w nieskończoność? Dlaczego niektórzy ludzie, którzy wydają się zasługiwać na szczęście, doświadczają tak wiele cierpienia? Te pytania dręczyły ludzkość od wieków, a znajdziemy na nie odpowiedź w przykładzie samego Jezusa. On, będąc bez grzechu, cierpiał więcej niż ktokolwiek inny. Ale przez swoje cierpienie przyniósł światu zbawienie. Nie oznacza to, że każde cierpienie ma natychmiastowe, widoczne znaczenie, ale oznacza, że żadne cierpienie nie jest stracone w oczach Boga. Maria wiedziała o tym, gdy stała pod krzyżem. Widziała cierpienie swojego syna, ale jednocześnie wierzyła w plan zbawienia, który przewyższał chwilową agonię. Nasze cierpienia, zjednoczone z cierpieniem Chrystusa, mogą stać się źródłem łask dla nas samych i dla innych. Prawdziwa nadzieja nie jest ślepym optymizmem ani zaprzeczaniem rzeczywistości. To raczej głębokie przekonanie, że Bóg może wszystko obrócić ku dobru, nawet nasze błędy i niepowodzenia. Przypominając sobie słowa z Księgi Przysłów, zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na własnym rozumie, rozumiemy, że nasza ludzka perspektywa jest ograniczona. To, co wydaje nam się katastrofą, może być w Bożych rękach początkiem czegoś pięknego. Gdy Józef został sprzedany przez swoich braci jako niewolnik, prawdopodobnie nie mógł sobie wyobrazić, że to doświadczenie doprowadzi go do pozycji, w której będzie mógł ocalić całą swoją rodzinę od głodu. Ale Bóg widział cały obraz. Tak samo jest z naszym życiem. Bóg widzi całą historię, podczas gdy my widzimy tylko jeden rozdział. Maria zawsze prowadzi nas do swojego Syna. Jej rola w naszym życiu duchowym nie polega na zastępowaniu Jezusa, ale na wprowadzaniu nas głębiej w Jego miłość i miłosierdzie.
Gdy modlimy się do Maryi o nadzieję, ona nie zatrzymuje naszych próśb przy sobie, ale przedstawia je Jezusowi, tak jak zrobiła to na weselu w Kanie Galilejskiej. Tam, gdy zabrakło wina, Maria nie rozwiązała problemu sama, ale zwróciła się do Jezusa, a potem powiedziała sługom: zróbcie wszystko, co wam powie. To jest dokładnie to, czego możemy się nauczyć od Maryi, jak zwrócić się do Jezusa z naszymi potrzebami i jak być posłusznymi Jego słowu, nawet gdy nie do końca rozumiemy, dokąd nas prowadzi. Jej nadzieja była zawsze oparta na zaufaniu do Bożego planu, nie na własnym rozumieniu sytuacji. Gdy mówimy o nadziei, nie możemy zapomnieć o jej praktycznych aspektach. Nadzieja nie oznacza biernego czekania na to, że sprawy same się rozwiążą. Przeciwnie, prawdziwa nadzieja inspiruje nas do działania, do czynienia dobra, do bycia światłem dla innych. Gdy Jezus mówił o Królestwie Niebieskim, nie opisywał go jako miejsca, do którego pójdziemy po śmierci, ale jako rzeczywistość, którą możemy budować już teraz przez nasze czyny miłości i miłosierdzia. Maria, będąc pełna nadziei, nie siedziała bezczynnie, ale aktywnie służyła innym, odwiedziła swoją krewną Elżbietę, wsparła Jezusa w jego misji, była obecna przy apostołach po jego wniebowstąpieniu. Nadzieja daje nam energię do działania, nawet gdy nie widzimy natychmiastowych rezultatów naszych wysiłków. Zastanówmy się przez chwilę nad tym, jak nadzieja zmienia nasze codzienne życie. Gdy wstajemy rano z nadzieją w sercu, inaczej patrzymy na wyzwania dnia. Nie oznacza to, że problemy znikają, ale oznacza, że podchodzimy do nich z inną perspektywą. Pamiętając słowa, we wszystkich drogach Twoich pamiętaj o Nim, a On wyprostuje Twoje ścieżki, możemy każdy dzień rozpoczynać z prośbą o Boże prowadzenie. Gdy jedziemy do pracy, możemy prosić Boga, aby pomógł nam być źródłem pokoju dla naszych kolegów. Gdy wracamy do domu, możemy prosić o cierpliwość i miłość dla naszej rodziny. Każda mała modlitwa, każdy akt zawierzenia Bogu jest nasionkiem nadziei, które może wyrośnać w piękne owoce w naszym życiu i w życiu innych ludzi. Niekiedy nadzieja wymaga od nas odwagi dopuszczenia rzeczy, które nie możemy kontrolować. To jeden z najtrudniejszych aspektów życia wiary – nauczyć się rozróżniać między tym, na co mamy wpływ, a tym, co musimy pozostawić w rękach Boga. Jezus nauczał nas tej prawdy, gdy mówił o ptakach niebieskich i liliach polnych: nie sieją, nie żną, nie zbierają do spichrzów, a jednak Ojciec Niebieski je żywi. To nie znaczy, że mamy być beztroski i nie planować przyszłości, ale że mamy zaufać Bogu w kwestiach, które przekraczają nasze możliwości. Maria pokazała nam tę drogę, gdy powiedziała fiat, niech się stanie. Nie znaczyło to, że rozumiała wszystko, ale że była gotowa zaufać Bożemu planowi, nawet gdy wydawał się niemożliwy do zrozumienia. Często słyszymy pytanie, jak zachować nadzieję w obliczu tragedii, śmierci bliskich, poważnych chorób lub innych dramatycznych wydarzeń? To pytanie, które zadawali sobie wszyscy święci i mistrzowie życia duchowego.
Odpowiedź leży nie w zaprzeczaniu bólu ani w udawaniu, że cierpienie nie istnieje, ale w rozumieniu, że nadzieja może współistnieć z bólem. Jezus płakał nad grobem Łazarza, mimo że wiedział, że za chwilę go wskrzesi. Maria płakała pod krzyżem, ale jednocześnie wierzyła w obietnicę zmartwychwstania. Nadzieja nie oznacza braku emocji ani udawania, że wszystko jest w porządku. Oznacza głębokie przekonanie, że Bóg jest obecny w naszym bólu i że może przynieść z niego dobro, nawet jeśli nie widzimy jeszcze jak. Jak mówi Księga Przysłów 3:5, zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Czasami nasza nadzieja musi być silniejsza niż nasze zrozumienie. Nadzieja jest również zaraźliwa. Gdy żyjemy z prawdziwą nadzieją w sercu, inni ludzie to dostrzegają. Nie musimy głosić wielkich kazań ani mówić o swojej wierze, nasze życie staje się świadectwem. Ludzie widzą, jak radzą sobie z trudnościami, jak reagujemy na niepowodzenia, jak traktujemy innych i to wszystko mówi więcej niż tysiące słów. Maria była taką osobą, jej nadzieja i wiara były tak mocne, że przyciągały innych. Elżbieta, gdy usłyszała pozdrowienie Maryi, została napełniona Duchem Świętym i wykrzyknęła: błogosławiona jesteś między kobietami. To właśnie robi prawdziwa nadzieja, przemienia nie tylko nas, ale także tych, którzy są wokół nas. Gdy żyjemy zgodnie z prawdą, we wszystkich drogach Twoich pamiętaj o Nim, a On wyprostuje Twoje ścieżki, stajemy się żywym przykładem Bożej miłości dla świata. Teraz, gdy zbliżamy się do końca naszej wspólnej refleksji, chciałbym zaprosić Cię do modlitwy. Połączmy nasze serca w prośbie o nadzieję, która nigdy nie zawodzi. Módlmy się razem. Jezusie, źródło naszej nadziei, przychodzę przed Ciebie ze wszystkimi moimi troskami, lękami i niepewnościami. Ty, który powiedziałeś, pójdźcie do mnie wszyscy, którzy jesteście spracowani i obciążeni, a ja wam dam odpoczynek. Proszę Cię, abyś napełnił moje serce pokojem, który przewyższa wszelkie rozumienie. Mary Joe, Matko Nadziei, Ty, która powiedziałaś, niech mi się stanie według słowa Twego, naucz mnie zawierzać Bożemu planowi, nawet gdy nie rozumiem wszystkich jego aspektów. Pomóż mi żyć każdy dzień z ufnością, że Bóg ma dla mnie dobry plan, plan pokoju, a nie nieszczęścia, aby dać mi przyszłość pełną nadziei. Amen. A teraz odmówmy razem modlitwę, którą nauczył nas sam Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebiesiech, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Drodzy przyjaciele, gdy kończymy naszą dzisiejszą wspólną modlitwę i refleksję, pamiętajmy, że nadzieja, o którą prosiliśmy Jezusa i Maryję, nie jest jednokrotnym darem, ale codzienną łaską, którą możemy odnawiać. Każdy nowy dzień to nowa szansa na to, aby żyć słowami z Księgi Przysłów. Zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na własnym rozumie. We wszystkich drogach Twoich pamiętaj o Nim, a On wyprostuje Twoje ścieżki. Te słowa niech będą dla Ciebie przypomnieniem, że bez względu na to, co przyniesie dzisiejszy dzień, nie jesteś sam. Jeśli czujesz, że nasze dzisiejsze rozważania dotknęły Twojego serca, zostaw w komentarzach amen lub podziel się tym, co szczególnie przemówiło do Twojego serca. Jeśli ten film był dla Ciebie błogosławieństwem, zostaw like i rozważ subskrypcję kanału Świątynia Światła, aby otrzymywać więcej duchowych rozważań i modlitw. Na ekranie pojawia się teraz kolejny film, który pomoże Ci kontynuować modlitwę i otrzymywać dalsze błogosławieństwa. Niech Jezus i Maryja błogosławią Cię i Twoim bliskim, a nadzieja, która nigdy nie zawodzi, napełnia każdy dzień Twojego życia. Do zobaczenia w następnym filmie, a teraz idź w pokoju, niosąc w sercu światło nadziei. Amen.